Serdecznie witam Was na moim kanale Potencja po sześćdziesiąt. Utrata energii, spadek pewności siebie, częste budzenie się w nocy. Wiele osób uważa to za nieuniknione oznaki starzenia się. Jednak takie przekonanie może być błędne. Prawdziwa przyczyna tych objawów, w tym przerywanego snu i osłabionej samooceny, często tkwi w stanie zapalnym gruczołu, który większość mężczyzn ignoruje aż do krytycznego momentu. Mowa o gruczole krokowym, czyli prostacie. Doktor Maria, urolog i specjalistka od zdrowia mężczyzn z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem, poświęciła swoją karierę pomocy mężczyznom w naturalnym odzyskiwaniu sił witalnych. Może się wydawać, że wszystkie możliwe rozwiązania zostały już przedstawione, ale co, jeśli rozwiązanie problemów związanych z nocnymi wizytami w toalecie, słabym strumieniem moczu i życiem intymnym nie znajduje się w aptecznych buteleczkach, a znacznie bliżej we własnej kuchni? Czy pięć prostych owoców naprawdę może być kluczem do zmniejszenia prostaty, poprawy krążenia i odzyskania dawnego samopoczucia? W dalszej części przedstawimy pięć najpotężniejszych owoców wspierających zdrowie prostaty, a każdy z nich poparty jest rzetelnymi danymi naukowymi. Jeden z nich wykazuje taką skuteczność, że jest w stanie zacząć redukować stan zapalny i przywracać komfort w mniej niż osiemnaście godzin. Jednak najbardziej zaskakujący owoc na tej liście prawdopodobnie spożywałeś przez całe życie, a jego prawdziwa moc pozostawała niezauważona. Kim jest ten ukryty mistrz? Ale zanim zaczniemy, bardzo ciekawi mnie, kim jesteście i skąd oglądacie to wideo. Napiszcie w komentarzach swoje imię i miasto. Zawsze jest mi miło czuć wasze wsparcie i widzieć, jak wielu z was śledzi mój kanał. Witam serdecznie wszystkich, którzy zaglądają tu po raz pierwszy. Nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych porad dotyczących męskiego zdrowia. No to zaczynamy. Zaczynamy więc podróż do świata tych naturalnych uzdrowicieli. Jako pierwszy na liście, pod numerem piątym, pojawia się małe, zielone źródło energii, które często jest niedoceniane. Jest ono jednak niezwykle skuteczne w łagodzeniu głębokiego stanu zapalnego gruczołu krokowego. Wielu mężczyzn go pomija, ale ten niewielki, cierpki owoc stanowi jedną z najpotężniejszych pierwszych linii obrony przed stanem zapalnym prostaty. Kim jest ten skromny, lecz potężny sprzymierzeniec? To kiwi. W trakcie swojej wieloletniej kariery doktor Maraja zaobserwowała wyraźną prawidłowość. Objawy takie jak częste nocne oddawanie moczu, uczucie ucisku w podbrzuszu i osłabiony strumień moczu są niezmiennie podsycane przez utajony, przewlekły stan zapalny. Nierzadko rozwiązanie tego problemu znajduje się na wyciągnięcie ręki w misce z owocami.
Kiwi, prawdziwa skarbnica witamin i silny antyoksydant, działa celowo na źródło problemu, neutralizując stres oksydacyjny, który podrażnia i powoduje powiększenie gruczołu krokowego. To właśnie jego powiększenie wywiera nacisk na cewkę moczową, praktycznie przykuwając mężczyznę do toalety. Ale jak dokładnie ten mały owoc radzi sobie z tak dużym wyzwaniem? Proste zmiany w diecie mogą radykalnie poprawić jakość życia. Praktyka lekarska regularnie to potwierdza. Jeden z pacjentów włączył do diety zaledwie dwa owoce kiwi dziennie. Kilka tygodni później wrócił, mówiąc: po raz pierwszy od wielu lat przesypiam całą noc. Okazało się to proste, łagodne dla żołądka i skuteczne. Błonnik zawarty w kiwi równoważy poziom hormonów, zmniejszając obciążenie prostaty. Kiwi łagodzi stan zapalny. Jak tak mały owoc może wywoływać tak znaczące zmiany? Jeśli wciąż tu jesteś, jestem ci naprawdę wdzięczny. To pokazuje, że poważnie podchodzisz do kwestii zdrowia, a może nawet do swoich relacji. Daj mi znać, że jesteś ze mną. Po prostu wpisz jeden w komentarzu poniżej. No to idziemy dalej. Jednak niektóre owoce idą o krok dalej. Mężczyzna o imieniu Charles, tuż po sześćdziesiątce, zgłosił się do doktor. Był wyczerpany, ciągłe parcie na pęcherz, słaby strumień, uczucie wypalenia. Już nie czuję w sobie energii, pani doktor, wyznał. Ani w ciele, ani w duchu. Analiza stylu życia doprowadziła do pytania, czym odżywiasz swój organizm? To stało się punktem wyjścia. Dlaczego odżywianie okazało się tak kluczowe? Ten aspekt jest przez wielu ignorowany. Zdrowie prostaty to nie tylko kwestia samego gruczołu, to ochrona komórkowa całego organizmu. I tu z pomocą przychodzą jagody. Nazywa się je wojownikami antyoksydacyjnymi i są kluczowym zaleceniem w celu przywrócenia funkcji i witalności. Co sprawia, że te jagody są tak potężne? Jagody, choć małe, są nasycone antocyjanami. Te potężne antyoksydanty zwalczają stres oksydacyjny, proces, który od wewnątrz postarza i wywołuje stany zapalne w prostacie. Każda garść chroni komórki prostaty przed uszkodzeniem. Spowalniają niewidoczne zużycie, które narasta z wiekiem, jest skutkiem słabego krążenia i przewlekłego stanu zapalnego. Ich działanie jest głębokie. Tę zasadę zastosowano w przypadku Charlesa. Charles zaczął dodawać do śniadania małą miseczkę jagód. Po dwóch tygodniach zauważył zmiany, subtelne, ale znaczące. Liczba nocnych pobudek zmniejszyła się. Umysł stał się jaśniejszy. Co najważniejsze, znów poczuł się w pełni sobą, przy żonie, we własnym ciele, ze sobą samym. Później powiedział, nigdy bym nie pomyślał, że owoce mogą zmienić to, jak czuję się jako mężczyzna.
To było objawienie. Większość ludzi nie rozumie, że jagody pomagają nie tylko prostacie. Wspierają mózg, naczynia krwionośne i poziom testosteronu. Poprawiają krążenie w całej dolnej części ciała. Wzmocniony przepływ krwi oznacza więcej tlenu, składników odżywczych i lepszą sprawność, zarówno w życiu codziennym, jak i w sferze intymnej. Te historie podkreślają, że świadome wybory żywieniowe mogą radykalnie odmienić samopoczucie. Być może warto zastanowić się, jak proste dodatki mogą wpłynąć na twoje życie. Jesteś tu nadal? To znaczy, że należysz do nielicznych, którzy naprawdę dbają o siebie. Napisz w komentarzu cyfrę dwa, jeśli jesteś ze mną, chcę zobaczyć, ilu nas jest tak świadomych. No to jedziemy dalej. Ciało jest w stanie zapoczątkować głęboką przemianę psychologiczną, jeśli otrzymuje to, co niezbędne do zachowania długowieczności i sił witalnych. Wybór produktów takich jak jagody wysyła mu jasny sygnał: walka trwa, energia życiowa jest ważna. To wewnętrzne nastawienie może uruchomić reakcję łańcuchową pozytywnych zmian. Jagody są proste, a ich smak uniwersalny. Można je dodawać do owsianki, mieszać z jogurtem lub jeść prosto z opakowania. Kluczem do ich działania jest zasada regularności. Uczynienie z jagód codziennego nawyku pozwala im z czasem odbudować to, co lata i stres po cichu zniszczyły. Ale jeśli te jagody działają jak cichy obrońca, co może stać się prawdziwym wojownikiem? I tu na scenę wkracza kolejny owoc, odważny wojownik. Jest starożytny, bogaty w symbolikę i poparty dowodami naukowymi. W kwestii ożywienia męskich hormonów i regeneracji komórkowej oferuje możliwości niemal niedostępne dla innych owoców. To szkarłatne źródło siły zyskało szacunek zarówno współczesnych badaczy, jak i dawnych uzdrowicieli. Mowa o granacie, pierwotnym owocu, który potrafi ożywić komórki prostaty. Jaka jest jego ukryta moc? W granacie kryje się głęboka symbolika, być może związana z jego budową. Zewnętrzna twardość skrywa setki rubinowo-czerwonych ziaren. Ta dwoistość odzwierciedla stan wielu mężczyzn, zewnętrzna siła często skrywa ciche cierpienie, presję, dyskomfort i głębokie pragnienie, by znów poczuć pełnię życia. Dla regeneracji prostaty na poziomie komórkowym granat staje się kluczowym elementem. To nie jest hołd dla mody, on jest ponadczasowy. Przez wieki był używany w medycynie starożytnej do podtrzymywania męskiej siły, a teraz współczesna nauka potwierdza tę wiedzę. W jego składzie odkryto kwas elagowy oraz klasę roślinnych składników odżywczych, polifenole.
Substancje te celowo chronią i odbudowują tkanki gruczołu krokowego. Ich działanie nie ogranicza się do samej obecności we krwi. Aktywnie zwalczają stany zapalne, uszkodzenia oksydacyjne i zaburzenia hormonalne, które z wiekiem po cichu osłabiają energię i funkcjonalność. Jak więc wykorzystać ten potężny owoc, by uzyskać maksymalne korzyści? W świecie, gdzie skomplikowane protokoły medyczne często wydają się jedyną drogą, czasami najpotężniejsze rozwiązania kryją się w prostocie. Co jeśli klucz do silnego męskiego zdrowia, do odzyskania witalności i jasności umysłu nie leży w preparatach aptecznych, lecz w zwykłych darach natury? Jeśli dotrwałeś do tego momentu, jesteś bohaterem tego filmu. Naprawdę, napisz w komentarzu cyfrę trzy, a będę wiedział, że jesteś ze mną do końca. No to kontynuujmy. Historia Gregoriego, stolarza na emeryturze po siedemdziesiątce, jest tego wymownym dowodem. Zmagał się z wyniszczającym duetem, ciągłym obrzękiem prostaty i krytycznie niskim poziomem testosteronu. Środki farmaceutyczne przynosiły jedynie skutki uboczne, świadomość spowijała mgła, a ciało było wyczerpane. Zaproponowano mu coś innego, niemal niewiarygodnego w swojej prostocie, pół szklanki czystego soku z granatów każdego ranka. W jego oczach malowało się niedowierzanie. Sok? Po prostu sok? Odpowiedź była twierdząca. Daj mu siedem dni. Pod koniec drugiego tygodnia Gregory wypowiedział zdanie, które stało się symbolem transformacji. Nie tylko poczułem się lepiej tam na dole, znowu poczułem się sobą. To nie była tylko fizjologia, to był powrót do tożsamości. Granat, jak się okazało, ma wyjątkową zdolność, przenika głęboko do tkanek prostaty, rozpoczynając proces uspokajania wewnętrznego chaosu. Rezultat to zmniejszenie obrzęku, redukcja nacisku na pęcherz moczowy i skrócenie nocnych wizyt w toalecie. Dla wielu mężczyzn oznacza to także odrodzenie pożądania seksualnego i wytrzymałości dawno zapomnianych doznań. Ale wpływ granatu nie ogranicza się do prostaty. Aktywnie wspiera on zdrowe krążenie, wzmacnia układ odpornościowy i sprzyja regulacji hormonalnej. To trzy fundamentalne filary męskiego zdrowia. Ważne jest tylko, aby upewnić się, że sok jest czysty, bez dodatku cukru i spożywać go regularnie. Istotą nie jest przeciążanie organizmu skomplikowanymi schematami, a jego delikatne, codzienne odżywianie. Piękno granatu tkwi w jego podwójnej sile, przynosi jednocześnie moc i łagodność. Pomaga odzyskać stabilność we własnym ciele i odbudować więź z tą częścią siebie, która mogła wydawać się utracona na zawsze.
Ale choć to odkrycie jest imponujące, kolejny owoc kryje w sobie coś jeszcze bardziej zdumiewającego. Jest słodki, niesamowicie nawadnia, a w każdym jego soczystym kawałku kryje się sekretny związek, który dyskretnie chroni prostatę i poprawia przepływ krwi w sposób, w jaki niewiele innych produktów potrafi. Tym letnim faworytem jest arbuz, naturalne źródło likopenu. Wspomnienia z dzieciństwa często malowane są letnim słońcem i zapachem świeżo skoszonej trawy. Każdego lata dziadek siedział na werandzie, trzymając w dłoniach potężny kawałek arbuza. Sok spływał mu po przedramionach, a jego śmiech był zaraźliwy, niczym u chłopca. Wtedy wydawało się to zwykłym, orzeźwiającym przysmakiem. Jednak dekady pracy jako lekarz ze starszymi mężczyznami zmieniły to postrzeganie. Ten prosty, często niedoceniany owoc okazuje się być jednym z najpotężniejszych naturalnych sprzymierzeńców dla starzejącej się prostaty. Arbuz nie jest postrzegany jako lekarstwo. Nie znajdziesz go w aptecznych buteleczkach czy kartonowych opakowaniach, ale w jego czerwonym, soczystym miąższu kryje się coś naprawdę niezwykłego. Likopen. Ten sam związek, co w pomidorach. Likopen to potężny antyoksydant, który celowo działa na procesy zapalne w prostacie. Arbuz dostarcza go do organizmu w łagodny sposób, zapewniając głębokie nawodnienie i łatwe przyswajanie. Co jeszcze potrafi ten skromny gigant, by wspierać siły witalne? Niektóre rozwiązania zdrowotne wydają się zbyt proste, by mogły być prawdziwe, ale czasami właśnie w tej prostocie kryje się prawdziwa siła, zdolna odmienić życie na lepsze, zwłaszcza gdy chodzi o delikatne problemy męskiego zdrowia. Pewien mężczyzna, Ryszard, zwrócił się o pomoc. Był po sześćdziesiątce i cierpiał z powodu ciągłego ucisku w podbrzuszu oraz słabego, przerywanego strumienia moczu. Leki? Uważał, że na ich stosowanie jest jeszcze za wcześnie. Zaproponowano mu coś innego. Przez dwa tygodnie, codziennie po obiedzie, miał zjadać duży kawałek arbuza. Prosta czynność, wymagająca jedynie konsekwencji. Po dwóch tygodniach Ryszard wrócił. Zmienił się nie tylko jego wygląd, wydawał się bardziej zrelaksowany, pełen energii. Na jego twarzy pojawił się uśmiech. Nie oczekiwałem cudu, powiedział, ale czuję się lżej, zniknęło to ciężkie uczucie i wreszcie przesypiam całą noc. Arbuz to nie tylko letni przysmak. Jego wysoka zawartość wody głęboko nawadnia organizm, stymulując nerki do aktywnego oczyszczania. Pomaga usuwać toksyny, które często wywołują stany zapalne i podrażnienia w drogach moczowych. Dzięki temu naturalnemu procesowi oddawanie moczu staje się swobodniejsze, eliminując to nieprzyjemne uczucie start-stop znane wielu mężczyznom.
Ale jak dokładnie to się dzieje? Prawdziwa moc arbuza ujawnia się w jego zdolności do dyskretnej poprawy krążenia. Dotyczy to nie tylko obszaru miednicy, ale całego układu naczyniowego. Lepszy przepływ krwi oznacza zwiększone zaopatrzenie w tlen i składniki odżywcze, co prowadzi do poprawy funkcjonalności obejmującej zarówno codzienne procesy, jak i życie intymne. Obserwowano przypadki, w których mężczyźni odzyskiwali utracone doznania, sprawność i pewność siebie. Działo się to nie za sprawą leków czy inwazyjnych zabiegów, ale dzięki naturalnemu, cierpliwemu odżywianiu. Na tym polega istota arbuza. Jest łagodny, ale skuteczny, znajomy, lecz niedoceniany. Dlatego następnym razem, gdy ukroisz jego soczysty kawałek, nie będzie to tylko przyjemność kulinarna. To akt odbudowy czegoś głębszego, niezwykle ważnego. Ale co, jeśli istnieje owoc, który potrafi jeszcze więcej? Jeśli arbuz tylko uchyla drzwi do naturalnego uzdrowienia, to kolejny owoc potrafi otworzyć je na oścież. Dla wielu pozostaje on zwykłym produktem kuchennym. To właśnie w nim skupia się najwyższe znane stężenie likopenu, potężnego związku chroniącego prostatę. W określonych warunkach jego aktywne składniki zaczynają działać w organizmie w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Jak ten niedoceniany czerwony owoc staje się jednym z najpotężniejszych, choć niepozornych, narzędzi dla zdrowia. W poszukiwaniu naturalnych sposobów na zdrowie męskiego organizmu uwaga często kieruje się ku nieoczekiwanym źródłom. Jednym z nich jest owoc, który rzadko uważa się za egzotyczny, a który można znaleźć w każdej kuchni. To zwykły pomidor. Jest uznawany za kluczowy element w procesie zmniejszania prostaty. Zdumiewa jego zdolność do tak potężnego działania leczniczego przy jednoczesnym zachowaniu niepozorności i dostępności. Pomidor nie wymaga dużych nakładów finansowych, nie przyciąga uwagi, a jednak w kontekście utrzymania męskiej witalności i zdrowia prostaty jego skuteczność została udowodniona. Wieloletnie badania i doświadczenie w pracy z pacjentami potwierdzają, pomidory niezmiennie przynoszą znakomite rezultaty. Przyczyna tkwi w wysokim stężeniu likopenu. Ten składnik odżywczy nie tylko redukuje stany zapalne, ale także aktywnie chroni komórki prostaty przed uszkodzeniem i nadmiernym wzrostem. Ale jak dokładnie ten skromny owoc uwalnia swój maksymalny potencjał? Istnieje jednak sekret, który pozostaje niezauważony. Moc pomidora uwalnia się podczas jego obróbki termicznej. Likopen staje się nawet czterokrotnie lepiej przyswajalny, gdy pomidor jest podgrzewany. To sprawia, że proste danie, jak zupa pomidorowa czy sos do makaronu, staje się posiłkiem terapeutycznym.
Dodanie oliwy z oliwek tworzy najpotężniejszą naturalną kombinację dla męskiego organizmu. Jak tę wiedzę zastosować w codziennym życiu? Przychodzi na myśl historia jednego z najstarszych pacjentów. Martin, osiemdziesięciodwuletni emerytowany rolnik, szukał sposobu, by uniknąć ciągłego przyjmowania leków. Męczyły go częste nocne pobudki spowodowane potrzebą oddania moczu. Rozwiązanie okazało się proste. Każdego ranka zaczął pić ciepłą filiżankę zupy pomidorowej, dokładnie takiej, jaką przygotowywała jego matka. Dwa tygodnie później Martin wszedł do gabinetu z uśmiechem. Powiedział: wygląda na to, że coś znowu zaskoczyło. W tym właśnie tkwi istota pomidorów. To nie jest zwykłe jedzenie. To paliwo dla hormonów, dla krążenia, dla męskiej siły. Ale jak dokładnie ten skromny owoc jest zdolny do takich transformacji? Z czasem regularne spożywanie pomidorów przyczynia się do zmniejszenia obrzęku prostaty, poprawy przepływu moczu, a nawet wzmocnienia porannych erekcji. Dzieje się tak nie za sprawą magii, ale dlatego, że pomidory dostarczają organizmowi niezbędnych narzędzi do samoregeneracji. Oprócz likopenu są bogate w witaminy C i K oraz potas, które wspierają prawidłowe ciśnienie krwi, wzmacniają odporność i sprzyjają regeneracji tkanek. Jednak to właśnie likopen odgrywa kluczową rolę. Dlatego mężczyznom po sześćdziesiątym roku życia zaleca się włączenie pomidorów do codziennej diety, czy to w formie sosu marinara do warzyw, soku pomidorowego ze szczyptą soli, czy łyżki koncentratu pomidorowego. Właśnie w systematycznym podejściu tkwi klucz do przemiany. Jaką rolę ten skromny owoc odegra w przyszłości męskiego zdrowia? Wiadomo, że każdy z tych owoców ma swoją moc, ale co się dzieje, gdy te siły się łączą? Gdy kiwi, jagody, granat, arbuz i pomidor działają razem? Jakie transformacje może przejść organizm? Prawda nie leży w działaniu pojedynczego owocu. Leży w synergii, w tym, jak te dary natury tworzą fundament siły, pewności siebie i niewyczerpanej energii życiowej. Na koniec tego opracowania, oprócz precyzyjnych danych o likopenie, zostanie przedstawiona perspektywa zmiany. Co staje się możliwe, gdy informacja przekształca się w konkretne działania. Dla tych, którzy kontynuują to zgłębianie tematu, ważne jest, by zrozumieć, organizm się nie poddaje, ciało nie kapituluje. Nigdy.
Każdy ból, każda nocna wizyta w toalecie, każda wątpliwość co do własnej siły czy męskości to nie jest porażka. To tylko sygnały. Sygnały wskazujące na potrzebę wsparcia, a nie wycofania się. Ale o jakim dokładnie wsparciu mowa? Przedstawione informacje to nie teoria, to realna, naturalna i potwierdzona pomoc, której prostata mogła potrzebować od lat. Kiwi dostarcza potężnej dawki witaminy C i błonnika niezbędnych do walki ze stanem zapalnym. Jagody nasycają organizm antyoksydantami, które chronią gruczoł krokowy i wspierają jasność umysłu. Granat odżywia komórki i wspiera regulację hormonalną. Arbuz zapewnia nawodnienie i dostarcza unikalnego likopenu, który zmniejsza dyskomfort podczas oddawania moczu. A pomidor, prosty, znajomy, lecz głęboko niedoceniany, jest uznawany za kluczowy element w redukcji obrzęku i przywracaniu krążenia. Ale jak te owoce mogą wywołać tak głębokie zmiany? Dostępność tych owoców jest oczywista. Żaden z nich nie wymaga recepty. A jednak przy systematycznym stosowaniu są w stanie zapoczątkować reakcję łańcuchową, która odmieni samopoczucie, jakość snu, mobilność, a nawet najbardziej intymne aspekty życia. Ale czy tak proste rozwiązanie może przynieść tak spektakularny rezultat? Praktyka zdobyta podczas pracy z setkami mężczyzn, od młodych po tych po osiemdziesiątce, potwierdza: uzdrowienie nie zawsze prowadzi przez środki farmaceutyczne. Czasami zaczyna się od kawałka owocu, od zmiany porannej diety, od uświadomienia sobie własnej wartości i prawa do troski o siebie. Decyzja należy do każdego z was. Przedstawiono dane naukowe, przytoczono świadectwa. Jeśli choć jeden z tych owoców do ciebie przemawia, zacznij od niego. Czy jeden prosty wybór może zmienić wszystko? W dążeniu do długowieczności prawdziwy cel rzadko leży w próbie zatrzymania czasu. Przeciwnie, kryje się on w odkrywaniu niewykorzystanego potencjału, dostępnego dzisiaj. Informacje tu przedstawione stały się możliwe dzięki zaufaniu. To nie są tylko dane, to klucz do zrozumienia. Ale co dokładnie otwiera ten klucz? Nie chodzi o powrót do przeszłości. To nie iluzja wiecznej młodości, nie jest to próba odwrócenia naturalnych procesów. Cel jest inny, optymalizacja tego niesamowitego mężczyzny, którym jesteś teraz. Jak głęboko można uwolnić ten potencjał? Prawdziwa troska o siebie wymaga świadomych wyborów i codziennej uwagi. Czy jesteś gotów podjąć to wyzwanie?